Siemaneczko, moi drodzy. Dzisiaj zrobimy sobie live'ika, prawda? Będzie live'ik. I na tym live'ie będziemy sobie grali. A w co? Zaraz wam powiem w co, bo mamy różne gry, żeby tutaj sobie zagrać. Mamy Bus Simulator, to jest pierwsza opcja. Mamy Euro Truck Simulator 2, to jest druga opcja. Mamy jeszcze Farming Simulator 25, to jest opcja numer 3. I mamy Rocket League, opcja numer 4. Piszcie tutaj na czacie, którą opcję wybieracie wy. Albo wiecie co? Zrobimy sobie losowanie. Na co wypadnie, w to gramy. Może być? Dobra. Także robimy sobie losowanie. O! Wypadło na Euro Trucka, więc gramy sobie w Euro Truck Simulator 2. Dobrze, że tu mam, moi drodzy, podpiętą klawiaturę, bo nie będę musiał, jakby wiecie, używać klawki z laptopa, tylko użyję sobie moją klawiaturę, którą mam tutaj podpiętą, prawda? Ok, uruchamia nam się gierka Euro Truck Simulator 2 i za chwilę sobie zagramy, tylko się trochę tnie ten live, ale ok. O, aktualizacja jest, ale to szybko się zaktualizuje. O! No i dobra. Mamy Euro Trucka. Co wy na to, żeby w Euro Trucku zapuścić jakąś nutę? Prawda? Albo na Spotify'u. Piszcie w ogóle na czacie, jak to widać. W grze są jakieś zmiany. Uwaga. Potwierdzamy szybką podróż na Poznań.
Zwykły gamepad. Przełącz na klawiaturę, tak. Ok. I mamy normalnie klawiaturę i myszkę do obsługi, bo gdybym miał pada lub też kierownicę, to mógłbym oczywiście podłączyć. Zobaczcie, ile mam siana. 48 milionów. 48 milionów, ok. Ale to nie to. Jak tu włączyć w ogóle radio w tym nowym Eurotrucku? Tu jest media. Robicie sobie radio. Możecie wejść w odtwarzacz. Zobaczcie. Eurotruck, wstaw swoją muzykę. Możemy wstawić swoją muzykę. I chyba to zrobimy, że wstawimy własną muzykę. <clears throat> Poczekajcie, dokumenty, American Truck, Euro Truck Simulator 2 mamy tutaj, Music mamy tutaj i patrzcie, jak się to robi. Bo drugi raz wam pokazywać tego nie będę, prawda? Okej. Wchodzimy sobie jeszcze raz. Zminimalizujmy Steama. I teraz wchodzimy sobie tutaj, czyli w widok główny eksplorator plików. Wchodzimy w dokumenty, wchodzimy w Euro Truck Simulator 2, folder plików, wchodzimy sobie w Music. To na razie jest folder pusty, tak? Ale dajecie tak, klikacie eksplorator plików, lewym przyciskiem myszy, prawym klikacie, nie tutaj, tu na eksplorator klikacie prawym i dajecie lewym eksplorator plików. Ok. Teraz sobie dzielicie to na dwa ekrany, tak. Wchodzicie sobie w muzyka, albo nie, inaczej. Wchodzicie sobie pobrane i na przykład chcemy, żeby nam coś leciało. Albo wchodzicie w ACRC, użytkownicy, Matix, muzyka, Serato, nie. Wiecie co? Poczekajcie. Ja zaraz przyjdę, tylko podłączę dysk.
Poczekajcie, muszę ten dysk znaleźć. O, jest na konsoli. Dobrze. To ja się podczepię do dysku. Oczywiście z hubem USB. Ale pytanie, czy mi dysk wykryje. Wykryło. Hub USB na raz, dwa, trzy, na 4 USB. Jak widzicie, wykrył mi dysk. Wchodzimy w element E. Kontynuuj bez skanowania. Tutaj wchodzimy muzyka 2. Albo muzy. Muzy sobie wchodzimy. I tutaj mamy takie muzyki, prawda? A jak chcemy ładniejsze, przykładowo, no to ja sobie wejdę w tak, playlista. Playlista do radia Złote Przeboje. Jakoś tak. I sobie wybiorę przykładowo Italo Disco. Przykładowo wybiorę sobie Peggy Gou. Przykładowo to. ZTB przykładowo. Sobie walniemy.